Witam serdecznie. Spotykamy się w kolejnej części związanej z moimi dywagacjami lub przemyśleniami na temat zielonej transformacji wykonywanej obecnie w Unii Europejskiej. Znowu jak to ostatnimi czasy praktycznie poza poprzednim odcinkiem spotykamy się w pięknej okolicy związanej z Odrą. Piękne, ładnie otoczenie. Jakoś dobry klimat jest związany z tą rzeką i otoczeniem. Można spokojnie sobie postać, pomyśleć, podywagować. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tworzeniu miejsc pracy w Unii Europejskiej związanymi z <clears throat> jednostkami wytwórczymi, związanymi z energetyką zawodową, czyli porównamy OZE oraz jednostki konwencjonalne pod względem tworzenia miejsc pracy, trwałych miejsc pracy oraz przenikających miejsc pracy związanych z procesem inwestycyjnym w źródła wytwórcze, a później porównamy także potencjalny wpływ wzrostu cen energii elektrycznej, bo takowy zakładałem od ponad 4 lat, że po prostu zmiana wynikająca z zielonej transformacji nie będzie tania zielona energia, a po prostu droga zielona energia ze względu na braki w magazynach energii, ze względu na to, jak będą magazyny energii, te magazyny energii nadal są bardzo drogie, więc jeżeli porównamy cenę energii elektryczną, którą będziemy mieli na TG, towarowej giełdzie energii względem 2017 roku, czyli ceny, w których prawa do emisji CO2 i konkluzja BAT aż tak bardzo jeszcze nie mieszały w tym miksie energetycznym i procesach wytwórczych, to wówczas sobie zobaczymy, że te ceny są o wiele większe. O tym później też postaram się napomknąć w dalszej części tego odcinka. Jak już zaznaczyłem, porównamy w pierwszej kolejności proces wytwórczy związany z OZE oraz z konwencjonalnymi jednostkami wytwórczymi. W przypadku OZE chodzi głównie o jednostki fotowoltaiczne oraz o elektrownie wiatrowe, czy to na lądzie, czy morskie. Tak naprawdę w przypadku elektrowni wiatrowych czy fotowoltaicznych głównie możemy mówić o tak zwanych przenikających, zanikających miejscach pracy związanych z procesem inwestycyjnym z tymi jednostkami wytwórczymi, z procesem budowania jednostek wytwórczych.
zasady, gdyż podczas eksploatacji użytkowania tych źródeł wytwórczych praktycznie liczba osób biorąca udział w eksploatacji i użytkowaniu jest znikoma. To są pojedyncze jednostki i praktycznie nie ma tworzonych trwałych miejsc pracy. Można założyć, że trwałe miejsca pracy względem jednostki konwencjonalnej o tej samej wielkości mocy to jest redukcja rzędu 80-85%. Jest to związane stricte z cyklem technologicznym wytwarzania energii elektrycznej. W przypadku jednostki konwencjonalnej potrzebujemy osoby związane z działem utrzymania ruchu, które po prostu na bieżąco doglądają, nadzorują prawidłowy stan urządzeń technologicznych, rurociągów czy innych elementów wchodzonych w skład elektrociepłowni czy elektrowni konwencjonalnej. Natomiast w przypadku OZE głównie mamy proces wytwórczy, proces inwestycyjny i tutaj są różne opinie. Znalazłem artykuły, w których podawane było, że OZE stworzy około 80 tysięcy miejsc pracy. Możliwe w przypadku procesu inwestycyjnego rzeczywiście liczba miejsc pracy tworzonych podczas procesu inwestycyjnego będzie znacząca ze względu na ilość gigawatów, jakie muszą być wybudowane względem jednostki konwencjonalnej, by ten system był w miarę jakiś stabilny, powiedzmy w miarę jakiś stabilny. W porównaniu do jednostki konwencjonalnej na pewno będzie to znacząco większa liczba, więc te 70 czy 80 tysięcy miejsc pracy rzeczywiście jest możliwe. Natomiast czasem te miejsca pracy zanikają w sektorze OZE i to możemy zauważyć w takich krajach jak Hiszpania czy Niemcy, czyli po prostu po wybudowaniu odpowiedniej już dużej liczby jednostek wytwórczych zapotrzebowanie na budowanie kolejnych jednostek spada lawinowo. Po prostu rynek się nasycił i jest brak podłączenia nowych jednostek. Nie będzie dla nich miejsca w systemie elektroenergetycznym, więc de facto nie będzie miał kto kupować tego prądu, który wyprodukują. I wówczas została nam po prostu ta znikoma ilość trwałych miejsc pracy związanych z OZE. W przypadku jednostek konwencjonalnych możemy mówić o wytworzeniu znaczącej ilości trwałych miejsc pracy podczas eksploatacji i użytkowania. Obecnie spółki energetyki zawodowej, cztery główne spółki, Tauron, Enea, Energa i PGE, zatrudniają około 90 tysięcy ludzi. Jak widać, jest to znacząca liczba trwałych miejsc pracy.
Także <clears throat> można zobaczyć też na podstawie chociażby ostatnich sprawozdań przedstawionych przez polskie firmy energetyczne, jak zielona transformacja wpłynie na ich stan liczbowy, na etatyzację tych spółek i na przykład PGE przewiduje, że do 2030 roku z 40 tysięcy obecnie etatów, czyli zostanie zrewidowanych do około 25-26 tysięcy, czyli widzimy redukcję na poziomie 40%, a to też ta redukcja była zakładana przy redukcji gazów cieplarnianych przez Unię na poziomie 40%, a już wiemy, że jest nowy plan, plan 55%, czyli cel redukcyjny na poziomie 55%, więc można zakładać, że liczba etatyzacji czy trwałych miejsc pracy w jednostce wytwórczej w PGE będzie też większa. Ta redukcja będzie większa niż te 16 tysięcy zakładanych. Jeżeli byśmy rozłożyli to na całą energetykę zawodową, to się okazuje, że z tych 90 tysięcy de facto spada nam około 55-50 tysięcy miejsc pracy, czyli redukcję mamy na poziomie 40 tysięcy trwałych miejsc pracy. Jest to znacząca redukcja. Później jeszcze napomknę o tym, jak trwałe miejsca pracy w poszczególnych branżach tworzą w kooperacji sumarycznie miejsca pracy w całej gospodarce, bo to też jest ważne. I tu widać przewaga jednostek wytwórczych konwencjonalnych pod względem tworzenia trwałych miejsc pracy, które dla gospodarki tak naprawdę są kluczowe, żeby one były nieprzenikające, tylko powstały po pojawieniu się ich i po prostu nie zanikały w czasie. Jest na duży plus dla energetyki konwencjonalnej w perspektywie czasowej. Teraz chwilkę omówię jakby wpływ zielonej transformacji na pozostałe branże, na które będzie miał przede wszystkim wpływ wzrost cen energii elektrycznej, czyli de facto na ją konkurencyjność, wzrost także surowców energetycznych, bo wraz ze zmianą miksu energetycznego z węglowy na gazowy i atomowy na pewno pojawią się coraz większe zapotrzebowania na surowce gazowe. No tutaj wiadomo Baltic Pipe, własne jakieś źródła, które de facto mogą dać nam na poziomie gdzieś 15 miliardów metrów sześciennych gazu, a planuje się, że zapotrzebowanie samej Polski w 2030 roku to będzie 30 miliardów metrów sześciennych, więc te 15 miliardów metrów sześciennych będziemy musieli importować, ale to tak przy okazji taka dygresja. Główne branże, na które będą miały wpływ transformacja europejska, zielona transformacja, jest to branże energochłonne, branża motoryzacyjna i branża górnicza. W branży energochłonnej w chwili obecnej w kooperacji można znaleźć, że pracuje około 1 1 100 000 ludzi. W zależności jak współczynnik się przyjmie kooperacji, Ale załóżmy, że pracuje tam gdzieś około 100 tysięcy ludzi w branży energochłonnej. Później powiem o tym współczynniku kooperacyjnym, bo on jest różnie podawany, różnie brany, ale załóżmy 100 tysięcy miejsc pracy tworzy branża energochłonna. Branża górnicza w chwili obecnej około 80 tysięcy miejsc pracy wytwarza w Polsce. Branża motoryzacyjna gdzieś skupia około 200 tysięcy miejsc pracy. W przypadku branży motoryzacyjnej nie tyle sama wzrost cen energii elektrycznej, co sama struktura związana z przejściem z dieslowych i benzynowych jednostek na elektromobilność spowoduje gdzieś redukcję na poziomie 20-25%. Takie dane gdzieś widziałem w Niemczech, więc de facto można mówić, że tam około 40 tysięcy w perspektywie jakiejś tam czasowej 10 lat by było mniej zatrudnienia w motoryzacyjnej. Branża, już mówiłem o branży energochłonnej, mówiłem o branży energetyki zawodowej, gdzieś około 90 tysięcy. No i teraz wspomnę o tym współczynniku kooperacyjnym. Ten współczynnik kooperacyjny do tej pory uważany był, że wynosi gdzieś około 7, czyli jedno trwałe miejsce pracy w branżach przeze mnie wymienionych tworzy około 7 miejsc pracy, trwałych miejsc pracy w kooperacji, więc de facto w przypadku energetyki zawodowej by to było gdzieś tam około 6 tysięcy miejsc pracy, w przypadku branży energochłonnej 700 tysięcy miejsc pracy i w branży górniczej 550, czyli gdzieś sumarycznie wychodzi około 2 milionów miejsc pracy, trwałych miejsc pracy w kooperacji w związku z tymi trzema branżami. Natomiast co do współczynnika kooperacyjności, tutaj jest taka mała dygresja, bo w przypadku właśnie zamieszania związanego z elektrownią Turów, z konglomeratem turowskim, premier stwierdził, że konglomerat ten wytwarza około 70 tysięcy trwałych miejsc pracy, czyli z tego wynikałoby, że mamy 1 do 10, bo sam kompleks turowski wytwarza około 7 tysięcy miejsc pracy, 7, 7,5, więc praktycznie 1 do 10 wychodziłby ten współczynnik, więc wówczas miejsca pracy, trwałe miejsca pracy tworzone przez branżę energetyki zawodowej, branżę energochłonną i górniczą by wtedy wynosił prawie 3 miliony miejsc pracy, więc to jest znacząca różnica, ale załóżmy bardziej niekorzystny i ten standardowy współczynnik kooperacji 1 do 7, więc mamy 2 miliony miejsc pracy. Względem powiedzmy te 80 z OZE w kooperacji, tam cała reszta mówi się do 300 tysięcy gdzieś czasem będą zanikały. Zostaną tylko w fabrykach związanych z produkcją jakichś łopat, turbin, jak mamy w Goleniowie, czy innych takich elementów, ale jak widać Trwałe miejsca pracy tworzone przez standardowe i konwencjonalne branże są o wiele większe. Jak na te 2 miliony miejsc pracy może wpłynąć zielona transformacja? No z zasady wszystkie te branże niestety będą cierpiały na tej zielonej rewolucji. Jak pokazałem, branża energetyki zawodowej mówi o redukcji przynajmniej 40% etatów do 2030 roku, czyli gdzieś utrata 40 tysięcy miejsc pracy razy 7 to jest 300 tysięcy miejsc pracy. W przypadku branż energochłonnych to ciężko tak oszacować, bo te dane są zmienne. Widzimy, co się dzisiaj dzieje na rynku gazu i chociażby w petrochemicznych branżach petrochemicznych także. Więc 100 tysięcy, jeżeli założymy redukcję na poziomie 20%, a branża hutnicza, można powiedzieć, że będzie miała potężny problem, żeby egzystować w takich warunkach, ale załóżmy 20 razy 7, 140 i 280, 420 tysięcy miejsc pracy i do tego zostaje górnictwo. No w górnictwie ciężko powiedzieć, bo obecny czas pokazał, że popyt na węgiel wbrew pozorom nie będzie tak drastycznie spadał, bo mimo wszystko będą okresy, w których jednostki OZE, nawet z magazynami energii, mogą niekoniecznie wystarczać, więc tutaj dywersyfikacja po stronie surowcowej jednostek wytwórczych też będzie mile widziana. No na pewno w którymś tam okresie elektrownie atomowe w większym stopniu dojdą do miksu, więc odciążą węgiel i gaz, ale załóżmy, że około 50 tysięcy miejsc pracy może zniknąć w Polsce ze względu na zamykanie kopalń i elektrowni węglowych. No to 50 razy 7, 350, no to już znacząco, to już mamy ubytek rzędu 600 tysięcy trwałych miejsc pracy w niedalekiej przyszłości. Jeżeli porównamy to do tych 300 tysięcy miejsc pracy, które zakłada się, że wytworzy cały sektor OZE, no to widzimy, że prawie 300 tysięcy trwałych miejsc pracy by musiało ulec redukcji w polskiej gospodarce. No to już jest znacząca redukcja i trzeba założyć, że branża energetyki zawodowej, branża energochłonne, górnicze to są te branże, które bardzo dobrze są płatne. To są jedne z najlepiej płatnych branż w Polsce przy automatyzacji, poza automatyzacją, informatyzacją, informatyką. No, dosyć spory ubytek. Oczywiście niekorzystne jest to zjawisko z punktu widzenia pracownika, czy OZE wytworzy na tyle dobrze płatne miejsca pracy, szczególnie jeżeli będą zanikały, a tych techników do serwisowania turbin wiatrowych aż tak wielu nie potrzeba.
No mam co do tego wątpliwości, bo jak widać, ubytek trwałych miejsc pracy jest na niekorzyść w przypadku tej transformacji, co z punktu widzenia pracowniczego będzie to zjawisko niekorzystne. Natomiast zyskiwać będą tak naprawdę właściciele tych elektrowni OZE, ze względu na to, że coraz wyższa cena energii elektrycznej powinna dawać im większy zysk przy mniejszych kosztach stałych prowadzenia działalności, bo jednak liczba etatów spowoduje, że zyski będą w większości dla nich. Chociaż i tutaj trzeba spojrzeć na to, jak to wygląda chociażby w Anglii, gdzie przedstawiciel rządu Anglii mówi, że siłą napędową elektrowni wiatrowych są jednak subwencje. Tak samo premier Holandii to stwierdził ostatnio, subwencje państwowe ze względu na to, że elektrownie wiatrowe jak wieją, to wszystkie naraz, więc cena drastycznie spada, a później gdy nie wieją, zaczyna jej brakować, cena energii elektrycznej idzie do góry, ale one niestety z tego kąska za wiele nie mają. To jedynie ratunek dla tych systemów, dla systemów OZE będzie magazyn energii, który będzie mógł sprzedawać tą nadwyżkę w czasie dogodniejszym. No zobaczymy, w bądź razie, tak jak przedstawiłem, tworzenie trwałych miejsc pracy wypada bardziej korzystnie przy obecnym systemie. Przy zielonej transformacji ta liczba trwałych miejsc pracy najprawdopodobniej będzie ulegała redukcji w kluczowych branżach. Jak to wpłynie na proces, na rolę pracownika, na jego statut na rynku pracy, no zobaczymy, to się okaże. W bądź razie to jest kolejny odcinek pokazujący mniej więcej takie ogólne spojrzenie na transformację, zieloną transformację przeprowadzaną w Unii Europejskiej, której ja nie do końca jestem zwolennikiem, po prostu z punktu widzenia chociażby zwykłego obywatela, którego po prostu koszty życia, egzystowania, nie tylko związanego z cenami energii, gazu, ale chociażby z samochodami, gdzie słyszymy, że ma być opodatkowanie także użytkowania zwykłych diesli, benzyn, po to tylko wyłącznie, żeby konkurencyjne stały się samochody elektryczne, by ludzie zaczęli kupować samochody elektryczne. I tu też widzimy taki sam mechanizm jakby wypychania z rynku jednostek, powiedzmy konwencjonalnych, napędowych w branży samochodowej. Diesle, gaz i benzyniaki mają być wypychane poprzez wzrost ich użytkowania, poprzez nałożenie dodatkowego opodatkowania na chociażby benzynę czy ropę. Gdzieś tam się mówi, że po 8-9 zł za litr, właśnie po to, żeby wykazać, że samochody elektryczne są równie efektywne i przede wszystkim równie tanie kosztowo. Nie będzie to tanie dla użytkownika, nie będzie to tanie dla zwykłego obywatela, ale niestety część ludzi będzie mogła na tym zarobić. No i czy finalnie będzie to z pożytkiem dla ziemi, skoro ludzi nie będzie stać na te dobrodziejstwa, na zielone dobrodziejstwa, bo niekoniecznie będzie ludzi stać, jak tak drastycznie mu wzrosną koszta życia. Będzie musiał wybierać po tym, czy kupić dobry wkład, czy palić dobrym drewnem, czy niedobrym, czy pelet, czy butelki. Wszystko zależy, jakie priorytety ludzie będą wybierali w przyszłości. A ja w tej chwili z Państwem się żegnam. Jak widać w tych pięknych, malowniczych terenach. Jest tu gdzie się przejść. Tam z tyłu za mną widać właśnie roboty wykonywane przez Budimex związane z budowaniem główek na Odrze. Rzeczywiście jest to pozytywne zjawisko, odnawianie tych główek, żeby spowalniać bieg wody, ale to jest inna sprawa. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia kiedyś tam. Znając życie, pewnie gdzieś też w podobnych okolicznościach, czyli gdzieś nad Odrą. Pozdrawiam.